Odpalamy rant. Jak już opisywałem w materiale, ile kosztuje stworzenie gry. Aktualnie dzielimy gry na trzy kategorie. Indie, AA i AAA. Ten quadruple A to jest tam jakaś bzdura. I ponownie, jak w filmach, pojęcie indie pochodziło od independent, czyli gry tworzonej i dystrybuowanej niezależnie, tym samym o małym rozmiarze i małym budżecie. Jednak z czasem zarówno w filmach, jak i w grach pewne narzędzia zaczęły tanieć, a pewne formy dystrybucji bez wsparcia inwestorów czy dużych firm stały się po prostu nieosiągalne. Teraz firmą niezależną możemy nazwać taką, która bez niczyjej pomocy, żadnego inwestora i wydawcy jest w stanie tworzyć i dystrybuować środki kultury. Tym samym są to albo projekty solo, albo w bardzo małym składzie, które są niszowe, czyli wzorcem może być na przykład Lucas Pope i jego Papers, Please, czy Return of the Obra Dinn, albo kompletnie po drugiej stronie skali, czyli olbrzymie firmy niepowiązane z żadnym wydawcą, które same potrafią zająć się dystrybucją własnych gier. A więc Larian Studios tworzące Baldur's Gate 3, chociaż oni i tak mają inwestycje chociażby od Tencenta, czy CD Projekt Red, twórcy Cyberpunka. Czy zatem jest sens teraz nazywać produkt indie, który wyprodukowała niezależna firma, bez względu na rozmiar? Oczywiście, że nie. Dwie ostatnie wymienione firmy mają kilkaset ludzi i obracają setkami milionów dolarów, pracując nad grami AAA. Więc jak można w sposób mierzalny podejść do tego, czym jest gra indie, a czym nie? Najprostszym wyjściem, jakim widzę, jest rozmiar zespołu i budżet. Jeżeli w zespole jest kilkanaście, dwadzieścia kilka osób max, a gra kosztuje poniżej 1, może 2 milionów dolarów i tworzy się ją od kilku do kilkunastu miesięcy, może 2 lata, to można ją śmiało zakwalifikować jako indie. Niektórzy może nie pamiętają, ale gdy pierwszy Ghost Runner został okrzyknięty indykiem dekady na Digital Dragons, wywołało to skrajne oburzenie. I słusznie, grę tworzono przez 2 lata, ale przez 30 ponad osób, prawie 30 osób plus ileś tam ludzi na zlecenie, a całość kosztowała lekko ponad 10 milionów złotych, a więc już ponad 2,5 miliona dolarów. Tworzona była właśnie 2 lata, to już łapie się mimo wszystko w widełki AA, tak samo jak chociażby Thaumaturge, który również jest grą AA, wyjdzie w przyszłym roku, ale zespół tworzący tą grę, której też byłem częścią, liczył ponad 70 osób. A projekt ma budżet, zgodnie z danymi giełdowymi, ponad 4 miliony dolarów. Więc gdzie zaczyna się AAA? Pierwsza gra, która została tak nazwana, to najprawdopodobniej Final Fantasy VII z 97 roku, która miała budżet 45 milionów dolarów. To zatrważająca kwota, ale dzisiaj największe tytuły potrafią kosztować 100 milionów i więcej. Angażują setki osób i często produkuje się je 4-5 lat i więcej. Nie twierdzę więc, że mamy sztywny podział, jeżeli chodzi o kwoty i jedna osoba więcej czy $1 więcej czyni daną grę produktem jednej bądź drugiej kategorii, ale zauważcie, że każdy z tych typów praktycznie jest w innym rzędzie wielkości. Zatem gdzie w to wszystko wpasowuje się Dave the Diver? Przeanalizujmy. Gdy powstawała gra jako prototyp, to pracowano nad nią od co najmniej 5 lat, na to są dowody na YouTubie, gdyż 5 lat temu zaprezentowano pierwsze wideo z prototypu gry bliskiego aktualnemu gameplayowi. Mint Rocket, deweloper gry, liczy 30 osób, ale przy tytule pracowało ponad 150 ludzi, co widać na kredytach czy też w serwisie Moby Games. Teraz pomijając w ogóle dodatkową pomoc i przyjmując tylko te 30 osób na 5 lat i powiedzmy to się tam zbalansuje, jeżeli nawet ten zespół na początku nie liczył 30 osób. Mediana wypłaty dewelopera w Korei Południowej to jest około 70 milionów wonów, czyli 50 tysięcy dolarów rocznie. Czyli koszt roczny studia to 1,5 miliona dolarów samych wypłat i 7,5 miliona dolarów za 5 lat rozwoju gry. Nie wliczając tutaj amortyzacji, sprzętu, inflacji, mediów, kosztów obsługi biura, 120 deweloperów do pomocy i olbrzymiej akcji marketingowej. Jak to możliwe? Otóż Mint Rocket to firma córka korporacji Nexon, która ma obrót liczony w miliardach, gdyż tworzy duże tytuły MMO i gry przeglądarkowe. Koszt drugiego Ghost Runnera to około 4,5 miliona dolarów z marketingiem i tak dalej i nie jest to już gra indie. O jedynkę wszyscy się pultali, że nie jest indie, tak? Więc to, że gra ma pixel art, nie kwalifikuje jej do bycia indykiem. Sukces tej gry, wciąż zasłużony, jest ostatecznie zjawiskiem zarówno pozytywnym, jak i negatywnym. Pozytywnym jest to, że twórcy pokazali, że można zarobić na w zasadzie dwuwymiarowych grach, chociaż gra ma elementy trójwymiarowe w tle, no ale wciąż sprawia wrażenie tej dwuwymiarowości. I tym samym niektóre korporacje będą chciały inwestować w podobne tytuły, co może być pozytywnym ruchem, ale negatywnym jest to, że niestety może to doprowadzić do miejsca, gdzie na rynku, na którym można sensownie zarobić wyłącznie z budżetem marketingowym, korporacje stworzą swoje indyki i wepchną je ludziom do gardła tak, że faktycznie małe studia, mimo iż wyprodukują świetne tytuły, zostaną absolutnie wypchnięte z rynku albo zostaną w takim marginesie, że będą ledwo na granicy utrzymania studia. Tak więc grajcie w Dave the Diver, jasne. To jest naprawdę dobra gra, ale nie powielajcie tego błędu i nie nazywajcie tej gry indykiem, bo indyk to to po prostu nie jest. Zapraszam do dyskusji.